Piwo to moje paliwo! Okej.
Dzień dobry! Piwo to moje paliwo, czyli rycho po prostu rycho.
I jaju po prostu, jaju!
Oczywiście dzisiaj zajmiemy się piwem, ale zanim piwem się zajmiemy, chcieliśmy coś pokazać Wam. Kanał Piwo to moje paliwo objął światłym patronatem taką oto powieść, Czarownica, do zakupienia w wydawnictwie Odesfa. Jest to nasze brzeskie wydawnictwo prowadzone przez naszego dobrego kolegę Jacka Choręzgę.
Jacka Choręzgę.
Niech Was nie zmyli ta trochę kampowa okładka. To jest naprawdę dobra powieść, odpowiedź na romantazę Young Adult, tylko męska. Także dosyć dużo seksu, akcji.
Mantazy.
Autorem jest Krzysztof Rudowski, poeta, prozaik, dramaturg. Pisał kontynuację rękopisu znalezionego w Saragossie na przykład. A to jest takie trochę lżejsze. Polecamy bardzo, będziemy mówić o tym więcej kiedyś indziej. Wracamy do piwa. Wracamy do piwa. Dzisiaj David.
Nie zbowit.
David. Nie z Bowit, nie Bowit, tylko David Bowie. Tutaj taki właśnie taka puszenka z okładką Aladdin Side.
Z królem popkultury, można powiedzieć, i performersu.
Z królem popkultury, tak, tutaj jest właśnie z tym malunkiem takim, którym występował jako Ziggy Stardust.
Tak jest.
I to jest okładka płyty Aladdin Side. Ta pucha nazywa się Stardust. Jest to kooperacja Funky Fluid i Nepomucena. I to jest duża odpowiedzialność zrobić dobre piwo z wizerunkiem tego człowieka.
Wielka odpowiedzialność i duże ryzyko.
To jest wielka odpowiedzialność. I to mamy tripleneipa. Proszę pana, tripleneipa to jest 8,9 alkoholu, 21 BLG. To nie jest kij dmuchał, to nie jest takie, wiesz...
Elegancko. Nie, to jest dmuchał w różne instrumenty, tak, i których tam niemało było.
Instrumenty, tak. Dęte. Tutaj ten David Bowie oczywiście jest nad piwem, to jak sobie bliżej się przyjrzycie kiedyś tej okładce, to będziecie wiedzieć. No, kolaboracja dwóch dobrych browarów, znaczy wolę Nepo niż Funky Fluid.
A wolę, nie wolę, ale to są jakby nie było do tej pory chyba wiodące.
Tak, wiodące browary.
Jedne z.
Tak, oprócz jeszcze Pinty to wiodące browary.
Tak.
No w składzie mamy, skład mamy taki elegancki, mamy słód jęczmienny, płatki owsiane, słód owsiany tu mamy, proszę pana, słód pszeniczny tu mamy, płatki pszenne mamy, chmiel i drożdża. Chmiel mamy mianowicie Riwaka, Talus i Sabro. Tego Riwaka nie kojarzę tak dobrze, natomiast Talus i Sabro to wszędzialus są, no spróbujmy.
Mhm. No Sabro to wiadomo i Talus to są wszędzialus. 17,90 u Piotra, czyli cena średnia Nie wiadomo, czy adekwatna, bo nie próbowaliśmy.
Tak. Tak, i tu jest, że można sobie chyba posłuchać coś. Jakaś playlista jest ze Spotify'a.
Coś Dawidowego. Mhm.
Pewnie może z Ziggy'ego Stardusta, może Aladdin Sane.
Jakiś psalm Dawidowy.
Tak, może coś takiego można sobie posłuchać, bo my bardzo, bardzo Davida, bardzo, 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 bardzo.
Szanuj. Szanujemy.
Także przystąpmy do konsumpcji.
Konsumpcyjnej. Degustacyjnej. Yeah.
O, tak, no i tu tak widać od razu zapaszek taki, nie?
Oj, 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 jak to śpiewał Kazik w kulcie, to naprawdę.
<laughs> No to... No i widać, że to jest neipa, widać, że to jest neipa, bo to jest jak przecier.
No mętność nad mętnościami, no.
Jak przecier taki owocowy.
To ma być przecier, który ma przez niego prześwitywać nic.
Przez niego ma prześwitywać nic, nicość.
Tak. Tak, nicość.
I całkowita nicość, taka transcendentalna nicość.
Dokładnie. Tak jest.
Nic.
Transcendentalna, no i nie bez kozery jest tu gościu, który
No to... Z transcendencją miał...
był tego piewcą.
Zresztą płyta Aladdin Sane czy Ziggy Stardust.
Zawiera psychoutwory.
Tak, psychoutwory i ta transcendencja jest tam obecna wszędzie.
I jest tam od życia do śmierci, dokładnie.
Tak.
I vice versa.
<laughs> I vice versa. No to spróbujmy, bo zapach tu się rozniósł naprawdę.
Bardzo mocny.
Owoce takie jak my lubimy, takie te
Bardzo nejpaski. Nejpaski to były te aztecki, alaski i z nejpaski.
<laughs> z nejpaski. Takie zdeptane te owoce już takie zdojrzałe.
Dokładnie. Duża, duża, duża siła rażenia słońca.
Tak. I te owoce tak,
I <laughs> bez końca.
tak byśmy te owoce, tak i one tak właśnie tutaj to piwo nam to pachnie. I to jest fajne, to jest fajne.
No.
My to lubimy, a jednocześnie jest czuć piwo.
Dobre, no kurczę, to jest atut.
Co w nejpach czasami różnie to bywa i to jeszcze w triple.
No tak, no co ci mam powiedzieć, że nie?
A ja czuję, tak.
Ale nie, no tak, no bardziej tak niż nie. Natomiast owoce takie fajne podrasowo, takie pod...
Ale tu brzoskwinie jakieś grejpfruciki, tak, ale to takie bardziej słodkie.
One delikatnie kipią, nie? W tym zapachu.
No, no, no.
One już tak się trochę ruszają. To nie jest jeszcze gnojówka, to nie jest kompost, to jest coś przeciwwieństwem.
Nie, nie, nie. Coś, co można jeszcze zjeść, taka sałatka owocowa z przedwczoraj.
Tak, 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 tak.
No, która stała na słoneczku. No to spróbujmy, bo naprawdę pięknie pachnie.
Elegancja, elegancja. A to, co powiedziałeś, rację masz. Czym bliżej nosa, tym już to piwo czuć, ten chmielek, jest chmielek.
Jest, chmielowo jest, goryczkowo nie jest, nie.
Goryczkowo nie i nie będzie raczej, bo skąd i po co, na co, komu.
Nie będzie. Nie no, przy potrójnej IPie to raczej trudno goryczkę.
Przy tym stylu, no,
I jeszcze najpierw to raczej trudno goryczkę, natomiast jest słodkie piwo. Słodkie, nie można powiedzieć, owocowe bardzo.
owocowe, musujące, takie Lekko, lekko juicy, ale jak ktoś mi powie, że tam nie ma w ogóle goryczki, to będzie grzeszył, no.
No i taki juicy, nie?
Jest, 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 jest.
Nie, ona jest. Gdzieś tam się jakaś tam...
Coś tam zalega delikatnie.
Jak już przełkniesz, pomlaskasz.
W skali 1 do 5 tam około 1,5 do dwójki w porywach będzie, no, no.
No, do dwójki, tak. Jak już się pomlaska, to ta goryczka wychodzi.
Ale juice'owe nuty, owocowo udeptane, jak to mówisz, bardziej wychodzi teraz ciężar tego.
Tak? Ciężkie jest piwo, tak. Piwo jest ciężkie, to nie jest jakieś takie lekówne piwo, to spokojnie można we dwóch jedno wypić, bo jest ciężkie piwo, aczkolwiek tego 8,9 to ja tu nie czuję.
Tak, wychodzi teraz ciężar tego. Mhm. Czy 9,8.
8,9.
Mhm.
8,9 to jest dużo, czasami przy porterach czy przy innych piwach czuć te 8,9, prawie 9, natomiast tu nic.
Mhm. Mhm. A w West Coastie nie czujesz na przykład takiej mocy.
No West Coast, no nie, no West Coastie nie czuć.
No.
I tutaj też nie, tu nie czuć, że tu jest moc, jest ciężko.
No.
O, jest ciężko, masywnie tak. To jakby Bowie tutaj heavy metalem pojechał jakimś.
No.
Piwo. Naprawdę fajne.
Ale ostateczny jakby rozrachunek, no to jest w punkt to piwo, ponieważ to jest po prostu słodkie piwo.
Słodkie, tak.
Słodkie piwo.
Słodkie piwo.
Deserowe piwo wręcz.
Ciężkie.
Ciężkie i dobre dla kogoś, kto lubi sobie zrobić z tego degustację pod tytułem, właśnie tak jak mówisz, pijmy po łyku.
Pijmy po łyku i można dłuższy czas z tym piwem spędzić.
Bo to można się tak samo bawić jak z jakimś risem czy porterem, czy barley wine'em, że wlewamy sobie do małego kufelka i robimy sobie z tego deser.
Dokładnie. Takie, tak. Można tak.
Można tak sobie zadeserować to piwo, bo nie jest to piwo pijalne, umówmy się.
Można w ten sobie robić. No nie, nie, no to jest ciężar.
To piwo to zlepia jak super glue gębę za chwilę.
Mhm, tak.
Jest to słodkie, tylko ta słodycz, żeby było jasne, ta słodycz wychodzi jakby z owoców.
Tak, ona jest owocowa, to nie jest taka cukrowa słodycz, to jest taka owocowa.
Owocowa. Nie, nie, to nie jest taka chamska słodycz, nie?
Zgadza się.
To nie jest masa na margarynie z cukrem. Nie, to jest coś wręcz odwrotnego.
Specjalnie nie chłodziłem tego piwa tak mocno, bo tutaj właśnie wychodzą te wszystkie smaki.
Ale jest odpowiednia temperatura. Tak, tak.
Jak najbardziej. Na dłuższe posiedzenie, jedno piwko na dłuższe posiedzenie, na cały film.
To prawda. Tak. No jest git.
Jest git, no. Funky Fluid, Nepomucen, Stardust, David Bowie.
David Bowie. Niezniszczalny.
Nie, nigdy. Poezja.
Pytamy Davida, dlaczego? Bo wie, jak zrobić piwo, co wolno pije się. Poćmokać, pomlaskać, mimo że ciężko, to będziemy klaskać. Jak kapusta, ubite owoce nogami Dawida, może nie sztos, nie dzida, ale na pewno nie bida.
Trzymajcie się kufli, kadzi i butli. Cześć. Pamiętajcie, Czarownica, wydawnictwo odesfa.